Witajcie na moim kanale! Właśnie przyniosłam paczkę ze sklepu Sinsay. Zamówiłam kilka rzeczy, które pomogą mi w dekoracji last minute na święta. E, jestem bardzo ciekawa, czy Wy macie już przystrojone domy, czy też może czekacie z tym do Wigilii. Dajcie znać w komentarzach, e, w której grupie jesteście. Jak widzicie, u mnie do tej pory stał plakat jesienny z dniami. Za tydzień święta, także to już naprawdę ostatni dzwonek, żeby wymienić dekoracje. E, ten większy skrzat to zakup ze sklepu Biedronka. Bardzo się cieszę, że udało mi się go dostać, bo to był ostatni taki skrzat na półce. Mniejszy, właśnie z tej paczki ze sklepu Sinsay. Myślę, że się ze sobą dogadają, jak sądzicie? E, kolejny zakup z Sinsaya to taki fajny fartuch, e, w gałązki ze świątecznym motywem. E, no, powinien się sprawdzić w kuchni. Kolejną rzeczą, którą kupiłam w sklepie Sinsay, jest ten wieniec. Planuję go powiesić na drzwiach. A ten domek to kalendarz adwentowy, który pokazuje, ile dni zostało do świąt. Ale tak pomyślałam, jakby ten dolny klocek obrócić, o właśnie tak, to będę go używać jako zwyczajny kalendarz. No dobra, ale ustawiam osiem dni, bo tyle zostało do świąt. Takie przeźroczyste haczyki przydadzą się w wieszaniu różnych dekoracji, a później można je bez problemu odkleić z powierzchni. Mm, działa to tak, że najpierw przykleja się jedną stroną, później odkleja się tą drugą taśmę i przykleja haczyk, czeka się trzydzieści sekund i można wieszać ozdoby. E, jeden haczyk ma udźwig około stu gramów. Wymyśliłam sobie, że w taki sposób powieszę wieniec na drzwiach od łazienki. No niestety muszę, e, posprzątać, e, po tym wieńcu, bo okazało się, że obsypał się brokatem. Pokażę Wam teraz mój kolejny pomysł na dekorację. Taką drewnianą tackę kupiłam w sklepie Action. E, szyszkę znalazłam na chodniku. E, domek z, ze sklepu Sinsay, e, który odlicza mi dni do świąt. No i takie choinki, e, z kolekcji Winterfint z IKEA. Zobaczcie, e, jak to się wszystko razem fajnie prezentuje. Zobaczcie, skrzynka z orzechami to też może być pomysł na prostą i minimalistyczną dekorację. Dobra, teraz wyjmuję choinkę z zeszłego roku, taką małą. No, muszę powyjmować też wszystkie pudełka. E, no, zaraz przejrzę, co ja tam w ogóle mam.
Tę małą choineczkę kupiłam w sklepie IKEA już ładnych parę lat temu i muszę Wam powiedzieć, że bardzo ładnie mi służy. Na początku to była moja jedyna choinka, później jak zamieszkaliśmy tutaj na tym mieszkaniu, kupiliśmy taką dużą choinkę pod sufit, ale okazało się, że w okresie świątecznym nagle robiło nam się niesamowicie ciasno, dlatego no, duża choinka to nie jest dobry pomysł, jak się ma mały metraż. Te wszystkie ozdoby, które tutaj widzieliście, to właśnie pozostałości po tej dużej choince. W tym roku pomyślałam, że ubiorę tą małą, a także kupiłam jeszcze jedną, e, też niewielkich rozmiarów, e, w sklepie IKEA. Pokażę Wam ją za chwilkę. Dobra, choinka ustawiona, to teraz zobaczę, co ja jeszcze tu mam. Wieniec ze światełkami L E D dawniej stał na stole, ale chciałabym go w tym roku powiesić na ścianie. Wykorzystam złoty drucik, aby zamaskować te części światełek, które odstają od wieńca. No i powieszę go na ścianie za pomocą tych przeźroczystych haczyków, które już Wam pokazywałam. Całe lato trzymałam lampki w takim zielonym słoju. No niestety brakuje mi już kompletu, dlatego te lampki użyję na choince. No nie wiem, może coś dokupię jeszcze do tego słoja, zobaczymy. No i ubieram choineczkę w bombki, e, tak samo jak w tamtym roku. Jak Wam się podoba? Ruszam po kolejną paczkę, tym razem jest to przesyłka ze sklepu Panda Wanda. Powiem Wam, że niesamowicie cieszę się tym śniegiem, który spadł. No to teraz pokażę Wam moje pomysły na praktyczne prezenty, które na pewno się przydadzą. Mydelniczkę, która sprawia, że mydło szybciej wysycha, oraz butelkę wykonaną ze stali nierdzewnej z bambusowym korkiem. Sklep dołączył jeszcze przepis, bardzo miło z ich strony, myślę, że wykorzystam. Butelka ma pojemność jednego litra, a tak jak mówiłam, jest wykonana ze stali nierdzewnej. Myślę, że to super pomysł na to, żeby ograniczyć mikroplastik w naszym codziennym życiu. A jak Wam się podoba mydelniczka? Kilka dni temu kupiłam kolejną choinkę do wnętrza, większą niż tę, którą Wam wcześniej pokazywałam, ale mniejszą niż taka pod sufit.
Yy, Stała do tej pory tylko ubrana w same światełka, bo nie było czasu, żeby ją udekorować. Myślę, że najwyższy czas wreszcie yy, przystroić ją tak, jak powinnam na święta. Yy, Zastanawiam się tylko, czy bardziej do kolorowych lampek będą pasowały białe czy yy, czerwone bombki, jak sądzicie? Nie kupowałam nowych bombek, tylko stwierdziłam, że wykorzystam te, które już mam, no bo właśnie ta choinka, o której Wam mówiłam, ta pod sufit właśnie była w kolorystyce biało-czerwonej, no to myślę, że tak samo ubiorę tę choinkę. Oto efekt końcowy. Na wspominanej przeze mnie już wielokrotnie wysokiej choince pod sufit było sporo dekoracji, między innymi te bombki, które uwielbiam. No zobaczcie, jakie są urocze, ale niestety są za duże na moje obecne małe choinki. Wymyśliłam pewien sposób, co z nimi zrobić. Pomyślałam, że ustawię takie podstawki z papieru i na nie położę bombki na półce. Co o tym myślicie? Prostym sposobem na udekorowanie kuchni jest ustawienie pojemnika na ciasteczka ze świątecznym wzorem. Wykorzystując uwielbiane przeze mnie haczyki przeźroczyste, przywieszam jeszcze taką drewnianą ozdobę na drzwiach wejściowych. A w łazience, no jest to problematyczne miejsce, jeśli chodzi o udekorowanie. Yy, ustawię tutaj taki stroik ze srebrnymi elementami, bo myślę, że będzie pasował wizualnie do kolorystyki całego pomieszczenia, bo jednak w łazience jest dużo takich srebrnych elementów. A nad drzwiami do łazienki przywieszę takie gwiazdki, które będą się przyjemnie kołysały podczas otwierania i zamykania drzwi. W dodatku, no, takim gwiazdkom nic się nie stanie, a przecież wiadomo, że jednak łazienka to pomieszczenie, w którym jest dużo wilgoci. Jeśli macie kawałek pustej ściany, możecie ją wykorzystać na to, aby poprzyklejać te przeźroczyste haczyki i albo powiesić na nich bombki, albo spróbować y, ułożyć jakiś wzór z lampek. To miała być choinka, ale bardziej chyba przypomina gruszkę. Teraz trochę poprawiłam, ale powiem Wam, że no, efekt nie jest do końca taki, jaki miał być. <laughs> Wszystkiego dobrego na święta, kochani. Wesołych świąt!